Witam i zaczynamy. Zajmij się swoimi sprawami, patrz, jak Paryż wygląda, a nie tutaj kwestię palestyńską mi bruździsz. Tak można parafrazować wypowiedź Benjamina Netanyahu do Macrona, który, no cóż, no, słaby człowiek w słabym kraju, w słabej przestrzeni. Zaradny nie jest jak Erdogan. Zresztą już kiedyś Bin Salman ratował Macrona od konfliktu z istotą zaradności politycznej na świecie. No jak można się dopuścić do takiego stanu, tak? No jak można się dopuścić? To już ja generalnie nie mam żadnych złudzeń i żadnych nadziei, tak? Żadnych, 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 żadnych. Bo do, nazwijmy to, sanacji cywilizacyjnej Europy potrzeba a. Ludzi, tych nie ma, b. Know-how, tego nie ma. Nie ma co liczyć na ośrodki naukowe, na... Znaczy ja mówię tutaj nie o kwestiach technicznych, chociaż te odnośnie techniczne też już raczej już gdzie indziej w ogóle, tak, to przecież to Stany i Azja, tak. Nie ma też oczywiście, znaczy, a przeciwnicy tej sanacji, powiedzmy tak cywilizacyjnej Europy, no to generalnie mają własną koncepcję i ta koncepcja jest zawsze skuteczna. I ona była zawsze skuteczna, tak, zawsze skuteczna. Ja to podkreślam cały czas. Tu nie ma żadnej filozofii, tu nie ma żadnego <clears throat> pierdolamento. Po prostu tak zawsze było. System skuteczny, tak, ja wiem o tym, że szczególnie w Polsce lubimy sobie poczytać o komunizmie, o Związku Sowieckim, zostawić to. Zostawić to w ogóle out, zostawić to, tak. Islam nie niszczy materii, on tą materię gospodaruje i ją poszerza, tak? Czyli po komunizmie zostają dziadki, tak? Po islamie tak właściwie jest cały szereg nowych pokoleń ku temu, żeby po prostu iść i poszerzać, tak? Poszerzać. O to chodzi, tak? To jest koncepcja tak właściwie totalna, wielowarstwowa, wielowątkowa, to już dla człowieka Europy, który jest po prostu ciemny i jak kobyła, która to po prostu tylko widzi albo trawę, albo ziemię i nic więcej, no to w ogóle jest to, nie ma o czym mówić, tak? Nie ma o czym mówić. To jest w ogóle zastanawiające jest to, że Jak bardzo to wszystko jest nieporadne i niezaradne. No bo nie będzie żadnej sanacji cywilizacyjnej Europy. Nie ma opcji. Żadnych złudzeń. Żadnych. Tak? Nawet nie ma takiej opcji, no bo do wszelkich działań sanacyjnych no to potrzeba ludzi, kapitału i idei, tak? Kapitału nie ma, a ludzi nie ma, no bo no za przeproszeniem siwa armia to siwa armia, tak? No to już tak z perspektywą cmentarza, tak? A te cmentarze tak za tam 100 lat zostaną już tam jakoś zagospodarowane dla ten, no jak po prostu, a idee tak, no to gdzieś muszą powstać, tak? A nic poza jakimś tam przypominaniem, odtwarzaniem to w ogóle nie ma, tak? Już nawet na Bliskim Wschodzie jest przynajmniej ta idea nowego Bliskiego Wschodu, nawet oni już po prostu idą do przodu, tak? W sensie wiedzą o tym, że nie trzeba jak inżynier Mamoń non-stop tego samego słuchać, tak? No to jest, a tu w ogóle jest, tak, jeszcze, znaczy jeszcze i no dlatego opowieść europejska jest generalnie nieciekawa, tak? No nie jest ciekawa, no, znaczy współczesna, tak? Dlatego też podejrzewam, że bardzo duża część ludzi, którzy gdzieś tam się różnymi sprawami jakoś tam zajmują i mają ku temu jakieś zdolności, to zajmują się wszystkim poza Europą, tak? Znaczy, no, chyba najzdolniejsi tak zawsze idą tam w kierunku azjatyckim, też Afryka to jest podstawa, tak? W sumie ten jakoś, a Ameryka Południowa, tak, Ameryka Północna, tak jakby w Europie, no to co, no to opowieść o czym, tak? Na jakim poziomie? Z kim, z czym, tak? Co z tego wynika? Tutaj jeszcze to jeszcze było może ciekawe, znaczy w sensie ciekawe, może innowacyjne, nie wiem, dla Europy Środkowo-Wschodniej, co wychodziła z bagna komunizmu i postkomuny przede wszystkim, tej cholernej transformacji, tak? Że to było takie innowacyjne, wow, że może być dworzec, który nie śmierdzi, tak, że może mogą być toalety, tak, że obok tej toalety to może być w sensie toalety, tak, kasa, wszystko, że może to wszystko błyszczeć, że to może być zadbane, tak, wow, wow, wow. No ale okazało się, że to tylko o to chodzi. Plus oczywiście cały też szereg przemian społecznych, cywilizacyjnych, które które nastały, tak. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy określony model społeczny tutaj wiedzie ku jakiejś wielkiej technicznemu rozwojowi, tak. Nie znam odpowiedzi na to. Popatrzymy, co będzie za kilkanaście lat, kilkadziesiąt lat w aspekcie szczególnie krajów Zatoki Perskiej czy Iranu, tak. No bo tutaj oni poszli do przodu. Być może okazuje się, że informatyk wcale nie musi, czy informatyczka, tak, mieć kolorowych włosów i psa i kota, ale może po prostu być normalnym Ahmedem, czy Aishą, czy Fatimą, tak, czy Muhammedem i tak jakby no, nie wyróżniać się niczym od kuzyna, który klapkami handluje na bazarze, tak, i bez tych wszystkich, nazwijmy to, nadbudówek, tak, okazuje się, że może o to chodzi, tak, że może tak być, tak, że tam, nie wiem, twórcy przyszłych jakichś tam IL-ów 2, tak, to mogą być normalni ludzie, no, w sensie normalni pod, też tam, jak to w świecie można tam, nie wiem, w Zatoce Perskiej, czyli że Ahmed 4 żony i 35 dzieci, tak, a nie tutaj on, ona, ono z psem i kotem, tak. Więc ja rozumiem to, że tutaj pewne rzeczy tak jakby były jakoś tak założenia prioryczne. Okazuje się, że to w ogóle jest absolutny debilizm, tak, absolutny debilizm, tak, no bo pod wieloma względami, no to <clears throat> sprawy poszły do przodu, tak, poszły do przodu. Strasznie poszły do przodu i w ogóle to jest wstyd, że o tym się mówi, tak, no bo o takiej sprawie, co prawda jeśli chodzi o kontekst Chin, to ja się na tym zupełnie nie znam i nie wiem, ile jest farmazoniarstwa, którego totalnie nie trawię, a ile jest jakiejś tam propagandy, a ile jest naprawdę jakichś autentycznych tych, no bo też Chiny to jest tak jakby, też uważam, że może nie do końca ten aparat pojęciowy względem Chin jest poprawny, tak jak na przykład jest niepoprawny względem szeroko rozumianego Bliskiego Wschodu, tak, no tutaj tutaj się to widać to, że się po prostu no, ten aparat pojęciowy, dyskursowy jest po prostu bezradny, tak, absolutnie bezradny, tak, no, to pokazała, tak właśnie to współczesność pokazuje, tak, cały czas, cały czas, cały czas, tak. Kwestii, nie wiem, Syrii, tak, no Syria, no jak to teraz, prawda, jak to teraz jakoś to wszystko ugryźć, no to ugryźć takim, jakim to jest, tak, i tyle, z tymi wszystkimi wątkami, należnościami, tak, Gaza, tak, przecież tam już widziałem jakieś zdjęcia, że oczywiście tam wczoraj, jak ten Paryż demolowano, no to tam też już tam pojawiały się flagi palestyńskie, chociaż to oczywiście nie jest, znaczy nie jest ta istota tutaj, jeśli chodzi o obecne palenie Paryża, tak, ale To wszędzie się gdzieś pojawia, tak, to bo tutaj tak jakby to już jest zbyt skomplikowane, tak, zbyt skomplikowane, co to jest idea Palestyny, czym jest istota Gazy, czym jest Hamas, to są za skomplikowane sprawy, ale one nie są skomplikowane, tak, one są po prostu dla człowieka tak sformatowanego, one są skomplikowane. No i dlatego też ten człowiek na Mars nie poleci. W jakimś smart city nie będzie żył, no bo będzie żył w dirty city, tak? No bo jaki tam smart city w ogóle, o czym my mówimy, tak? No przecież to wszystko się zdegradowało totalnie. Berlin jest brudnym miastem, tak? Dużo, dużo tak zwanego Niemiec to pokazuje to po prostu, że to nie tak, to znaczy to nie tak, to nie to, tak? Można sobie obejrzeć, ja bardzo na przykład sobie lubię oglądać jakieś tam urywki meczów Premiership z lat 90. czy wczesnych 2000, no to te relacje przedmeczowe, coś tam, to jak te ulice wyglądały, no to teraz to wszystko inaczej wygląda, tak? Znaczy, no, to nie można tutaj zakłamywać po prostu rzeczywistości, że to jest po prostu czas, który przeminął, to jest po prostu upadłość, tak? To jest po prostu upadłość. Nawet wszelkie liftingi nie pomagają, no bo jak można liftingować harra, tak? Po arabsku jest takie ładne słowo, harra. To sobie można jakoś tam ten. Więc o co chodzi, tak? No kraje bliskowschodnie teraz już się, znaczy w sensie to już, tam nie jest, tam, generalnie na Bliskim Wschodzie, tak jak ja zawsze mówiłem, szczególnie jak tutaj komentowałem trzecią rundę libańską, no to jest czas, koniec, kropka, odbudowa i wracamy do życia, tak bez żadnego tutaj, w Syrii widzimy to samo. <clears throat> Oczywiście w Syrii tam jeszcze są jeszcze troszeczkę inne problemy, no ale na skalę tych problemów to i tak trzeba pochwalić Abu Mohameda, że no, mógłby być gnój totalny, ale nie ma gnoju totalnego, to jest dobrze, tak? Już Chińczycy się kręcą, tak? Już makarony <clears throat> włoskie w Damaszku się pojawiły, tak? Już wszystko tak właściwie tam idzie, tak? I tam za pół roku tak właściwie to już będzie wszystko już przejęte tam, gdzie przez ten proces prywatyzacji i tak dalej, oczywiście. <clears throat> No. No. I będzie czyściej. Ja się założę, że za rok o tej porze może nawet tak sobie zrobię taką ten, że z Paryża do Damaszku, tak, i zobaczymy, które miasto jeszcze ja się założę się na 100%, że Damaszek, tak, na 100%. I to nie ma się cieszyć z tego, że w Paryżu tam sobie mogą leżeć, prawda, narkomani, że to jest oznaka wolności, to nie jest oznaka wolności, to jest oznaka patologii, tak, to oznaka dziadostwa, tak, totalnego w ogóle Totalnego pomylenia się, tak, pomylenia się. A już ta pomyłka już jak nastała, to już kolejne pokolenia, prawda, tam już w tą pomyłce się ukształtowały, więc pomyłka stała się normą, a pomyłka jak błąd w systemie informatycznym, tak, no to jest błąd i tyle, tak. No i system zawodzi, wszystko zawodzi i generalnie to trzeba po prostu, a no i tyle, tak, no przecież ja tylko odwołam się do, że to nie jest tylko kwestia, ja wiem o tym, że ludzie sobie tak myślą, że o, to ostatnio, tak, no nic ostatnio, tak, to dwie wojny światowe są tego najlepszym przykładem, które były głównie europejskie, tak, to jest tego najlepszy przykład, tak. To dwie wojny, prawda, i tam różne koncepcje późniejsze, no to one doprowadziły między innymi do tego, że demograficznie, biologicznie de facto narody europejskie są już wymarłe, tak, wymarłe. To można sobie oglądać jakichś Eskimosów gdzieś tam na Arktyce, czy gdzieś tam, no to jest akurat właśnie analogicznie można powiedzieć odnośnie Europy, no bo co by zrobiła Europa bez imigrantów? No co by zrobiła? No nic by nie zrobiła po prostu, nawet by te dziadki by się po prostu w żaden sposób nie ten. A jakaś tak zwana siwa armia, no też polityka musi być ułożona pod siwą armię, nie pod młodych, tak? Mohammed bin Salman, on musi, czyli saudyjski następca tronu, w związku z tym, że tam chyba 60% jego poddanych ma mniej niż 30 lat, no to on po prostu musi iść do przodu, musi iść do przodu, tak, on musi pokazać największy stadion, największa Formuła 1, największe to, największe tamto, po to, żeby ci ludzie się cieszyli, po to, żeby po prostu widzieli, że widzieli ten. Mohammed bin Salman musi zapewniać spokój, tak, on tutaj nie ma, on nie dyskutuje z Szababi, Szababi z nim nie dyskutują, ale on ma zapewniać spokój i dobrobyt. A odnośnie kwestii tego dobrobytu, to tam jest różnie, ale spokój jest, tak. I można sobie o 4 w nocy wyjść w nocy w Rijadzie, czy w Dżeddzie, prawda, czy tam w dowolnym miejscu i jest cisza i spokój, tak. Nikt nic w ogóle nie ten. No, 4 w nocy, 13 w południe, chociaż o 13 w południe się leży za gorąco, no i tak dalej, i tak dalej. No i nagle coś mamy, tak, znaczy w sensie mamy jakąś taką absolutną podstawę, tak. I idzie do przodu, tak. No jakaś kwestia sama siwa armia plus nieautochtoni, no to co można zrobić? No jedynie utrzymywać to, żeby siwa armia dalej głosowała, po to, żeby miała świadczenia. A nieautochtoni też tylko i wyłącznie świadczenia, tak? Przecież nieautochtoni, ich nie interesuje, nieautochtonów nie interesuje ten porządek społeczny, tak? Ich interesują świadczenia socjalne i inne benefity. Natomiast jak żyć, to oni wiedzą lepiej. I oni to wykazują to i oni tak właściwie okazuje się, że mają rację, tak? Że no to bardzo prosty przykład, sieciowość, tak?
No nie wiem, jak kto tam sobie pojedzie, nie wiem, albo sobie nigdzie nie pojedzie, tak? No bo co na przykład nigdzie nie pojedzie, bo nie ma do kogo, tak? A tutaj Ahmed, tak, ma tutaj, tu po prostu wszystko idzie, tak? WhatsAppy, te wszystkie wynalazki, które są, to są przecież między innymi do tego używane, tak? Nie tam, żeby sobie wklejać zdjęcia, czy jakieś tam fotki z kotkami, tylko to, że po prostu Ahmed jest w Düsseldorfie i ma tak właściwie jednoczesną łączność jak prezes firmy jakiejś transportowej i on po prostu ma łączność, tak? I Kanada, i Australia, i Düsseldorf, i Damaszek, i Kuwait, i Montevideo, tak, czy Montenegro, tak, wszystko, tak, i po prostu ten, no bo tam wszędzie gdzieś ma swojego Habibiego. I coś jest tutaj, to się tam, to się, jak Habibi w Montenegro widzi, że tutaj są tańsze klapki niż w Düsseldorfie, no to wiadomo, że kupuje te klapki albo tam inny napędza jakiś biznes, bo to sieciowość, tak, tak zawsze żyły starożytne narody semickie, tak Żydzi żyli, tak, żyją dalej, tak, Maronici tak żyją, tak, to jest ta podstawa, tak, no a tutaj jak mamy do czynienia z elementem, już pomijając oczywiście kwestię wieku, ale też kwestię podstawową taką, że brak sieciowości, tak, czyli ja nie mogę do nikogo zadzwonić do Urugwaju, bo nikogo nie znam w Urugwaju, tak, ale jak kogoś bym poznał przez internet, no to nic poważnego bym się nie zrobiło z tym Urugwajem, tak, ani też z Seulem, czy ten brak w ogóle jakikolwiek też, nazwijmy to też brak, ja to, jak nie wiem, czy ktoś pamięta, jak był mundial w Katarze w 2022, tak, to była taka kwestia, że tam była kwestia, czy będzie piwo na tym mundialu. Już nie pamiętam, czy było, czy też nie, ale pamiętam, że chyba w jednej strefie kibica po prostu szejk powiedział, dobra, mamy umowę podpisaną, ale out, wynoście się. No to oczywiście tam ten producent, był globalna marka, tak, coś tam, o, my cię zaskarżymy. No skarż, skarż. Ile chcesz, Habibi? Ile chcesz? I tam, o, my cię zaskarżymy. My cię zaskarżymy, to my cię zaskarżymy, tak? No bo jak wszystkie te aktywa, nazwijmy to katarskie, by ruszyło przeciwko temu koncernowi, to koncern by zdechł, tak? Więc okej, dobra, tutaj płaćcie tam, nie wiem, ileś tam kary, tam, nie wiem, 200 milionów, tak, dolarów. Okej, zwijamy się w ogóle tam. No i ten, no bo generalnie <clears throat> jak nie ma, jak człowiek tak zwanej Europy jest uzależniony tylko i wyłącznie od instytucji, a te instytucje są nieskuteczne albo nie reprezentują jego interesów, tak? Nie reprezentuje jego interesów, no to co człowiek ma zrobić?
Szczególnie, że te instytucje są chronione przez aparat państwowy, tak? No to jest w ogóle jakaś, ja się nad tym zastanawiam od kilku lat, tak? Po prostu taki to jest jakiś absurd, tak? Przecież w ogóle absurd, tak? Że instytucja państwowa, tak, media i tak dalej, coś działa przeciwko dobru szeroko rozumianego, z tego działa przeciwko dobru, no bo nie rozumie, no bo tam są ludzie, którzy nie rozumieją, tak? Na przykład nie wolno zmieniać struktury etnicznej i narodowej kraju, nie wolno, tak? Absolutnie nie wolno, tak? Tym bardziej nasycając ten kraj elementem, który wiadomo jaki jest i to zawsze tak było i zawsze po prostu wszędzie to samo. No i człowiek jest bezradny, tak? Bezradny, no co może zrobić? No nic, no. Mur sobie o 3 metry wyżej postawisz i tak po prostu nic, jeżeli ci w ogóle ten. A tutaj, prawda, w tym przykładzie, tak, koncern jakiś, przed którym tam, prawda, jedna, przynajmniej w naszym regionie, tam w naszej części Europy, to by już po prostu czapkowali, że to w ogóle jaki tam ten, to przychodzi szejk, prawda, i mówi won, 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 out, tak? Bo on może, bo może, tak, może. A dlaczego może? Bo ma hajs, bo ma tyle hajsu i ma jeszcze taką sieciowość, że po prostu z nim się nie zaczyna, tak? Z nim się po prostu nie zaczyna, bo nagle okaże się, że ilość udziałów tu, ilość udziałów tam, a przede wszystkim on ma kuzynów, braci, cały system, cały klan, a to w ogóle ma wszystko tam tryliardy dolarów, więc okej, no ale oczywiście przeciętny tak zwany Europejczyk jest bezradny wobec takiej sytuacji, bo nic nie ma, tak? Nie ma ani tryliardów, tak, ani całej sieciowości, ani całej struktury, a tak właściwie jest tylko i wyłącznie uzależniony od państwa, tak, które państwo wychowa, państwo pokaże, tak, system tutaj pokaże, jak ma teraz wyglądać, tak, jak ma teraz się prezentować, jak ma tutaj to, że teraz w tym sezonie, prawda, lubimy bardziej, nie wiem, rybki, tak, a nie kangury, tak, no nie wiem, prawda, a no, to akurat trzeba przyznać, na Bliskim Wschodzie państwo nie wychowuje Habibiego. Habibi jest wychowywany w swojej własnej strukturze. Habibi, jeżeli urodził się w pałacu, jeżeli jeszcze Allah pobłogosławił, to może być bardzo kumatym, bardzo, bardzo dobrze rozumiejącym rzeczywistość i obeznanym człowiekiem. Bardzo dobrze i nawet jeżeli jeszcze z dobrej rodziny, przy dobrych układach i tak dalej, to jeszcze bardzo zaradny i kumaty, tak. No jak się nie urodził, no to jest po prostu no czernią i tyle, tak, no czernią, tak, i no i tyle, no to czernią się jest. No, a to analogicznie to tak właściwie w tym. Więc, <clears throat> no ale nie ma czegoś takiego jak formatowanie przez państwo, tak, nie ma czegoś takiego. I to jest bardzo duży problem.
No bo generalnie jak coś trzeba, no to Habibi ponton weźmie i sobie popłynie. A tutaj siwa armia, tak, no to co sobie może zrobić? Gdzie popłynie przed Habibim? Gdzie? Za co? W ogóle, a kto by nawet ich chciał, w sensie, no kto, tak? O, oczywiście kazus z Dubaju, tak, jest taki ten, że tam chyba płacisz 200 tysięcy dolarów i jeżeli nic nie narobiłeś złego takiego przeciwko władzy, ten, no to okej, dobra, ten, ale no to więc, no ale też dzięki takiemu aparatowi, nazwijmy to intelektualnemu i kondycji intelektualnej, to i tak wiadomo, że dużo tam nie będzie płynęło do tego Dubaju, tylko ci bardziej kumaci, tak? Ci bardziej kumaci lub i oczywiście też jest paradygmat pieniędzy, więc to będą najbardziej kumaci ci, którzy mają kasę, tak? Więc no, tym to jest ten tak właściwie komentarz taki bardzo, bardzo ten, ale to akurat trzeba pewne rzeczy absolutnie postawić sobie sprawę jasno, tak? Bo ja generalnie nie słucham głupot, a wiem o tym, że czasami jestem skazany na to, żeby słuchać głupoty, a później muszę nawet ludziom, którzy dobrze chcą, tak, ale to tak jakby wyjaśnić podstawę, że tu nie ma w ogóle żadnej opcji, tak, no nie ma żadnej opcji, no, nawet ciężko się domyśleć, co takiego, tak, no, więc no to tym bardziej, że to szkoda troszeczkę, jeśli chodzi o przynajmniej nasz region, tak, a też i też przede wszystkim Polskę, tak, lata 90. były straszne i okrutne, tak, początek 2000 też był bardzo, to była taka patologia, że po prostu głowa mała, tak, jak tam się troszeczkę coś tam polepszyło i nagle to się wszystko, widzi się, że te polepszenie wcale nie jest takie długofalowe, że akurat historia się nie skończyła, no i to jest bardzo okrutne. No ale co można zrobić, no po prostu, no. Znaczy, co można zrobić? Ja znaczy wiem, no generalnie na własny użytek wiem, co można zrobić, tak? W sensie na własny użytek, tak? W sensie człowiek tam tutaj, to w ogóle to, ale tutaj w szerokim, no to pojęcia nie mam, tak? No ale to też przecież trzeba, tak znaczy wiem, znaczy generalnie jakby coś było, no to trzeba na ponton płynąć, tak? Tylko ja na przykład do Dubaju nie, ale <laughs> więc ten, więc no pewne sprawy są po prostu nie do uniknięcia.
No bo tak to jest, no bo po prostu koniec materii, no to każdy sobie może, jeżeli, taki dobry przykład, jeżeli Warszawa w 30 chyba drugim roku miała milion mieszkańców, tak, wtedy Teheran miał 200 tysięcy. No dzisiaj Teheran ma prawie 20 milionów mieszkańców, tak, a Warszawa około dwóch. No to o czym my tak właściwie mówimy, tak? Kiedy w Indie miały 400 milionów ludzi przed podziałem w 1947 roku, tak? Dzisiaj Indie to jest miliard, tak? Milion coś, no i Pakistan 300 milionów, tak? Bangladesz prawie 300 milionów, czyli nagle nam się z jednych Indii dzisiaj robi prawie 2 miliardy ludzi, tak? W tych granicach. 50 milionów w 1900 chyba, jak wybuchła wojna, pierwsza wojna arabsko-izraelska w 1948 roku, w pasie od Maroka do Iranu, <clears throat> czyli ten pas, nazwijmy to ludności arabskiej, był 60 milionów. No dzisiaj jest 550 milionów, tak. No to o czym my mówimy? A klimat się nie zmienia, znaczy klimat się zmienia. No w zasadzie po prostu tylko te miasta pęcznieją, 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 a wody nie przybywa. Więc trzeba tutaj w podręcznikach szkolnych tak właściwie więcej o Konstantynopolu, więcej o Śródziemnomorzu, tak, o tych terenach, bo to jest tak właściwie ten nie dość, że, znaczy, przynajmniej chrześcijanie na Bliskim Wschodzie oni doskonale wiedzą, że byli pierwsi, będą ostatni. Tak? Tu nic się nie może zmienić. Tak? I to jest właśnie ta istota, ta niezmienność. To jest jakaś chyba najlepsza koncepcja. Dziękuję.